Cześć! Dziś pokażę, jak uszyć taki oto żakiecik dla lalki. Cześć! Dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak uszyć taką bluzkę, bluzko-żakiet dla lalki. Mam tkaninę w paski, czyli to będzie żakiet w paski. Czyli tak, tu jest tak jakby taki prostokąt o wymiarach 20 na 8 cm. To jest ten prostokąt 20 na 8. I teraz tak, tutaj jak widać ten odcinek ma 3,5 cm, ten ma 5,5. Tak samo z tej strony 5,5 i 3,5. I tutaj na podkrój szyi zaznaczyłam 6 cm, czyli będzie przód, wysokość przodu, 8 cm wysokość tyłu i tutaj w odległości połowy, czyli na 10 cm zaznaczyłam podkrój szyi 1,5. Może jest troszeczkę skomplikowane, ale nie powinno być trudności. Jeżeli narysujecie w prostokąt 20 na 8 i następnie zaznaczycie 5 cm tutaj, później tu od dołu 5,5 cm, tak samo tu ten róg 3,5 i 5,5 i następnie tutaj na połowie, czyli na 10 cm wysokości, zaznaczymy 1,5 cm i zrobimy taki mały podkrój. Ja z przodu zrobiłam wysokość przodu 6 cm i z tyłu 8. Gdy już to narysujemy, należy wyciąć. Jeżeli wytniemy, tak to wygląda, czyli tutaj dół ma 5 cm, tutaj to ramię będzie miało 10, przód 6 i tył 8. Następnie należy wziąć tkaninę. Ja tutaj mam tkaninę w paski, złożyć ją na połowę, podwójnie, żeby tutaj było złożenie tkaniny. Następnie należy to przyłożyć w ten sposób. Tutaj, gdzie jest właśnie tył i przód, jest złożenie tkaniny, czyli przykładamy w ten sposób. Możemy to przypiąć szpilkami, jak nie to odrysować mydełkiem, a następnie wyciąć. Gdy już wytniemy, otrzymamy o coś takiego. O, to jest właśnie tak jakby połowa. Potrzebujemy dwóch takich części, czyli tu jest połowa naszego żakietu i potem wytnę jeszcze drugą połowę. Teraz tutaj, gdzie było napisane tył, tutaj gdzie jest 8 cm wysokości, ja po prostu tkaninę tutaj rozcięłam. O, jak rozłożymy, tak to wygląda. Gdy już wytniemy dwie takie części, będziemy mogli przystąpić do zszycia. Ja tutaj proponuję, żeby zszyć tutaj cały dół, później tutaj ten pół, tak jakby bok, następnie rękaw, następny bok i następnie tutaj ten odcinek. I później zszyć tutaj podkrój szyi na pół centymetra. Gdy już to zszyjemy, będziemy mogli wywrócić.
Gdy już zszyliśmy, tak jak mówiłam, tak na około pół centymetra, 7 mm naokoło, również podkrój, należy teraz wywrócić, czyli tutaj, gdzie był właśnie tył rozcięty, po prostu sobie to wywracam. O, pomagam sobie tutaj ołówkiem, żeby to wszystko ładnie wypchnąć w każdym rogu. Robimy tak z obydwoma częściami tego żakietu. To taka bluzka, żakiet będzie. O, następną rzeczą będzie obrzucenie tutaj właśnie tutaj tego tyłu, gdzie był rozcięty, czyli obrzucamy sobie spokojnie tutaj dwa i następnie zszywamy na około tak porządny centymetr, nawet na 1,5 centymetra. Normalnie zszywam, najpierw obrzucimy i później to zszyjemy. Jak widać, ja tutaj zszyłam tak na około centymetra. Pamiętajmy później, żeby to wszystko ładnie rozłożyć i zamocować. Kolejną rzeczą będzie przyszycie rzepów, więc ja tutaj przyszyję do przodu. Może jeszcze raz wytłumaczę. Tutaj jest ten tył zszyty, a tu będzie przód. Czyli tak, tutaj do przodu ja proponuję przyszyć już rzepy. Przyszyjemy rzep miękki, ja przyszyję tutaj do tej strony, a rzep twardy tutaj do tej strony. O, w ten sposób. I później już będziemy mogli wykańczać nasz żakiet. Jak widać, ja tutaj zszyłam tak na około centymetra. Pamiętajmy później, żeby to wszystko ładnie rozłożyć i zamocować. Kolejną rzeczą będzie przyszycie rzepów, więc ja tutaj przyszyję do przodu. Może jeszcze raz wytłumaczę. Tutaj jest ten tył zszyty, a tu będzie przód. Czyli tak, tutaj do przodu ja proponuję przyszyć już rzepy. Przyszyjemy rzep miękki, ja przyszyję tutaj do tej strony, a rzep twardy tutaj do tej strony. O, w ten sposób. I później już będziemy mogli wykańczać nasz żakiet. Ja tutaj przyszyłam już rzep miękki i rzep twardy. Do ozdoby przyszyłam jeszcze sobie tutaj 3 guziczki. Tak to wygląda. Teraz możemy przystąpić do zszywania boków. Tutaj ja proponuję, żeby od dołu zostawić mniej więcej około centymetra. Czyli tak, składamy sobie dół do dołu i zostawiamy około centymetra nieszyte i zszywamy tutaj do końca rękawa. Zszywamy szwem na 3 mm, czyli z jednej strony i tak samo robimy z drugiej strony. Zostawiamy tutaj około centymetra nieszytego. O, przykładamy dół do dołu równo i pamiętajmy, że około centymetra nie zszywamy. I zszywamy tutaj do końca, gdzie później jest ten rękawek. I zszew gdzieś około na 2-3 mm.
Tutaj mam już uszyty żakiet. Tak jak mówiłam, zostawiłam tutaj około centymetra na obydwu szwach bocznych u dołu i zszyłam tutaj do samego końca, do rękawa. Mój szew to około 2-3 mm. Starałam się wszystko zamocować, poobcinać wszystkie nitki. Teraz mogę już ubrać moją lalkę. Ja nałożę tutaj jej na sukienkę, którą uszyłam w jakimś tam poprzednim z odcinków. O, teraz mogę już tutaj spokojnie zapiąć. Tak wygląda gotowy żakiecik. Myślę, że nie był trudny, a zawsze to coś ciekawego. No to do następnego razu. Myślę, że żakiet był dość ciekawy.